Dzień dobry, dzień dobry. Tak jak obiecałam, dzisiaj torebki. Mam ich całą górę. Tutaj możecie zobaczyć, ja jestem przerażona, ile ich mam. Ale to jest dobry moment, żeby zrobić z nimi porządek. Powkładam jedną w drugą, mimo że coś się zmniejszy z tej góry. <laughs> O torebkach. Torebki są tak stare prawie jak nasze buty. Już ludzie pierwotnie nosili takie kieszonki, takie sakwy ze skór, z juty, bo byliśmy ludem zbieraczo-łowieckim i to, co zebraliśmy, to mieliśmy takie właśnie woreczki, takie większe prawdopodobnie i nosiliśmy w nich swoje zdobycze. Później w średniowieczu, aha, jeszcze w Egipcie też noszono takie przepaski na monety, to nosiła arystokracja. Takie kieszonki na pasku, jak teraz u nas nerki, to tam też mieli coś podobnego. W średniowieczu noszono tak zwane listonoszki, to nosili kupcy, posłańcy, żeby przynosić w nich dokumenty, pieniądze, no jakieś tam swoje drobiazgi. XVI, XVII, XVIII wiek, torebka się rozwija, jeszcze funkcjonuje tak zwana torebka posagowa, dawana pannom młodym w posagu, były to torebki haftowane. Później były też torebki tak zwane Switch Baby. Nie pamiętam dokładnie tej nazwy, przepraszam, ale możecie sprawdzić sobie na internecie. To były takie torebki malutkie, które panie chowały w fałdach swoich sukni z jakimiś ziołami zapachowymi, żeby ukrywały nieprzyjemny zapach, ponieważ no, w tamtych czasach się nie za często myto. Więc nosiły sobie taki podręczny portfelik jakby w sukni, który miał za zadanie niwelować te zapachy. W XIX wieku były takie malutkie torebki nazywane śmiesznotki. One były takie na rękę, takie malutkie do po prostu jakichś tam drobiazgów podręcznych. Panie nosiły tak w ręce lub na nadgarstku zawinięte, takie małe sakiewki. No, w XIX wieku, właściwie już po rewolucji francuskiej, w XVIII zaczęła się torebka już mocniej rozwijać. No, w latach 20. mamy już ich ogrom, a XXI wiek to już całkowicie zatrzęsienie torebek.
Najbardziej znani producenci torebek to Louis Vuitton i Maison Hermes. No oczywiście są jeszcze takie torebki jak Versace, Chanel, ale te dwa, które wymieniłam, są wcześniej najsłynniejsze. No i najdroższe <laughs> prawdopodobnie. Dobrze, moi drodzy, nie ułożyłam ich jakoś kolorystycznie ani wielkościowo. Mam taką torebeczkę, którą by można nazwać właśnie śmiesznotką. Większość moich torebek jest albo ze szperaczka, albo ze śmietniczka. Po prostu panie wyrzucają, nie wiem dlaczego. Niektóre są nowe, niektóre przerabiam, albo tworzę z czegoś torebkę. I mam tu taką torebeczkę typu śmiesznotka. Taka właśnie na rączkę malutka. Tą znalazłam na śmietniku. Ona ma takie fajne koraliki i fajnie się tak błyszczy. Z tyłu jest gładka, zapięta na taki rzepaczek. Ona nie jest jakaś firmowa. Taka tylko, nawet telefon chyba się nie zmieści. Może jakaś puderniczka, szminka. Będę je przekładać z jednej strony na drugą. <laughs> Z małych torebek mam jeszcze coś takiego. Czarna na łańcuszku, taka typowo wizytowa. Fajna na dyskoteki, bo malutka. Ale ja na dyskoteki w ogóle <clears throat> nie noszę torebek. Andrzejek wszystko trzyma i pilnuje. No, taka wizytowa, fajna, mała bankietówka to się nazywa, nie jestem pewna. Nie znam się na rodzajach torebek, więc wybaczcie. To jest torebka ze śmietniczka. Jenfery. No to marka, którą znacie na pewno ze sklepów CCC. Też niezniszczona, ładnie zachowana. Wygląda prawie jak nowa, nie wiem, mało chodzona w każdym razie. To jest torebka, którą kupiłam w Szperaczku i to jest torebka... Boże, nie widzę. Jenson jakaś. Jenson, Thompson, nie wiem. Taka dość duża, bo ja mam dużo rzeczy do schowania w torebkach i w tej torebce najczęściej chodzę. Właściwie to ostatnio w torebkach w ogóle nie chodzę, bo chodzę z plecaczkiem, bo jest najwygodniejszy. Jak coś znajdę na śmietniku, to taki plecak <laughs> mam. Na lumpeks damę to tak nawet nie wypada, ale marzy mi się taki plecak typu retro. Są takie, ale one są drogie i no nie stać mnie na niego za bardzo, ale może kiedyś uzbieram.
Jeszcze podobają mi się takie futrzaki, które są w H&M-ie czarne. No też bym mogła mieć, bo jest w miarę elegancki. Miałam elegancki właśnie plecak. Kupiłam sobie go w Grecji za jakieś tam chyba 20 czy 30 euro. Podróbka Louis Vuitton. Dość długo mi służył, ale zamek się rozleciał. Ale szkoda mi jej wyrzucić i myślę, co by zrobić, żeby zrobić. Żeby dalej jeszcze posłużył. Pomyślimy. Ta jest troszeczkę przybrudzona ostatnio, białe się szybko brudzi, ale taka słodziaśna plażówka ze śmietnika. Ostatnio ją użyłam do noszenia zniczy na Wszystkich Świętych. Fajnie się sprawdziła. Taka mała, to też jest śmietnikowa. Mała torebeczka czarna z zameczkiem, firmowa. Z Atmosfery. To jest akurat Atmosfer. Też ktoś, no, atmosferę pisze. Jakby kto nie wierzył. Ze śmietniczka. Tą znalazłam ostatnio. To jest chyba River Island. To jest torebka, którą znalazłam parę dni temu. Już ją uprałam. Czy widać? River Island. Tylko ma te uchwyty troszeczkę starte, ale to jest do zrobienia. Fajny futrzak, ja lubię takie futrzaki. O, to jest to. Jeszcze jedna futrzak, który kiedyś kupiłam na targu staroci sobie, bo mi się bardzo podobał ten przód. To jest chyba kozia skóra. I też taka, ona to nie jest firmowa, ale jest. Mister Turek. Warszawa, 1948 rok chyba założenia. No fajna, nie? Taka trochę taka pierwotna. Ludzie pierwotni. Ta jest Parfois. Taka mała brązowa. Do sukienek, do jakiejś na szybkie wyjście w brązowych odcieniach. Ta też jest ze śmietniczka. Też ją gdzieś tam kiedyś znalazłam. To jest też śmietnikowa torebka. Też ją chyba niedawno znalazłam. Ma fajny taki złocony wzór. Duża.
Firmówka? Czy nie firmówka? No niby tu jest jakaś New Look. Z New Looka jest. I ona jeszcze ma w sobie drugą torebkę. Taką mniejszą była w zestawie. Ale to chyba nie jest też, nie jest oryginał, ale były dwie. Jedna mniejsza, druga większa. Także co kto woli. To. Tutaj nie oparłam się, kupiłam sobie w szperaczku taką małą Zuzię. No taka była słodziaśna, odezwała się we mnie mała dziewczynka i musiałam ją mieć. Nie wiem po co, być może na jakieś krótkie wypady, gdzieś tam coś wrzucić, tylko jakiś telefon, kanapkę, portfel i lecieć, nie? Taka słodziaśna, nie? Zuzia. Zuzia ją nazwałam. To ostatnio znalazłam. Plecaczek sówki, taki kultowy. No jest trochę wytarty, ale te już sówki mnie urzekły, więc wzięłam. No, już jest wyprany. Jest chyba jakiś firmowy. Nie ma tu nic. Czekajcie. Tu jakaś metka. No, coś po angielsku, więc chyba nie nasza. Taki sobie. Fajne jest na jakieś odznaki, jak ktoś zbiera jakieś znaczki, przypinki, to taki ciekawy model. To jest też śmietnikowa. Tu jest trochę podniszczona. Grandini Made in Italy. O, taka elegancka torebeczka. Fajna. Później to jest moje pierwsze, a to chyba jest kilka w środku. Czekajcie, muszę wyjąć. O. To jest moje pierwsze znalezisko, jak zaczęłam chodzić po śmietniczkach. To było w styczniu tego roku. To chyba poświąteczny prezent komuś się nie spodobał. Witchen. Oryginalna, nowa, jeszcze jest zameczek zafoliowany. W środku nawet chyba było, nie wiem czy mam, certyfikat Witchena. Bardzo fajna torebka. Ale gdzie ja mam z tymi torebkami wszystkimi chodzić, moi drodzy? Gdzie? To jest taka torebka zakupowa. Też ją bardzo lubię, już ją ratuję, bo już mi pękło to oczko i Andrzejek mi skleił taśmą. Taka na chlebek szybko do sklepu rano. Wdzięczna taka mała.
Niebieska, mała sportówka, też ze śmietniczka. W ogóle na śmietniku zauważyłam, że można spotkać bardzo, bardzo dużo torebek. Tą kupiłam w szperaczku, ale mi się już potarła i chyba ją zasprajuję, bo może spray będzie trzymał. No jest tak słodka, że nie wyrzucę jej raczej. I mam jeszcze taką niebieską, też z różyczką. O, takie fajne. No, niebieska się lepiej trzyma od tej. Co tu mamy? To też było jedno z moich pierwszych znalezisk. Zebra. Żółta, duża sakwa, plażówka. Też zawsze ją biorę nad morze, bo się dużo mniej mieści i jest taka dość mocna. A w środku jest taka skórkowa, więc ten piasek tak się nie osadza na niej. To jest to. Czarna kopertówka. Z maseczką jeszcze. Taka czarna kopertówka. Też śmietnikowa. Jedną wiem, że miałam kupioną z taką kopertówką w szperaczku, ale nie wiem którą. Ta jest jakaś podniszczona. Tutaj muszę coś wymyśleć. I też czarna taka troszkę większa. No kurczę, nie mogę się oprzeć, jak idę po śmietnikach i leżą torebki. No jak można, no. O, tu mi coś rzęzi. Co ja tu mam? O, tu mam taką małą. Też czarną. Tylko tu chyba się zamek zepsuł. Nie. No co? Aha, urwało się ucho. Urwało się ucho.
Jo, jaki zapach!
O, Andrzejek wrócił. Bo byli z synem oglądać mieszkanie i się przeprowadzają. Znaczy syn się przeprowadza. Nie flizelinka. Jak to się nazywa? Kurczę. Flausz? Chyba flausz. Też śmietnikowa. Nie jest chyba firmówka, nic tu chyba nie pisze. To jest torebka, którą kiedyś Wam już pokazywałam. A dalej jest nieskończona. Torebka zrobiona ze swetra, obcięte rękawy, zszyty dół. Tu coś sobie wymyśliłam, chociaż nie bardzo mi się to podoba. I tu muszę jeszcze wykończyć. Poluję na jakieś futerko. Najbardziej mi tu pasuje futerko, taka zimówka wełniana. Kiedyś może się doleży. Następna czarna śmietnikówka. Mała kopertówka. Też ją lubię, bo tak można od razu przerzucić i się leci. No.
Tutaj, o, jeszcze taką, tą sobie kupiłam w szperaczku, taką małą ludową. Bardzo malutka, taka właśnie z tych śmiesznotek <laughs> jakby, z wielkości dłoni. No co, na portfelik chyba tylko. Na portfelik. Tu widzę, że mam dwie w jednym włożone. O, tu jest torebka gwiazdy. Taką gwiazdą, taki aksamit czy plusz to jest. Też ze śmietniczka i to jest Jane Ferry. Taka fajna. Myślałam, żeby tą gwiazdę zrobić na srebrno, żeby ją było bardziej widać, ale czy ja wiem. Na razie jest jak jest. Tu co mamy jeszcze? O, tu mamy... O, kupiłam tą torbę z nadzieją, że jest oryginalna, ale do dnia dzisiejszego nie wiem. Torebka z Prady, ona jest ze szperaczka i była droga, z tego co pamiętam. Andrzejek mi ją właściwie kupił. No, ma dużo sygnatur. Na zamku jest sygnowana, w środku jest też ma wyściółkę z Prady. Może i oryginał. Nie wiem, chociaż ciężko powiedzieć. Prada chyba w granicach 3-5 tysięcy. Mniej więcej tak się kształtują torebki z Prady. I tu mam taką zwykłą też sakwową. Też ze śmietniczka przeniesiona. Taka klasyczna, fajna, większa. To ostatnio też znalazłam na śmietniczku i też mi się tak spodobało, że sobie wzięłam taki piesio, taki malusiny zameczek. Tak. Tak. Tu mam taką ludową z szydełka. Też ją bardzo lubię, z takimi koralikami u dołu. Czasem te koraliki mi się plątają, ale fajna jest na plażę, na spacer nad morzem w jakiejś takiej zwiewnej sukience. Tą Wam kiedyś pokazywałam. To jest Gino Rossi, była uszkodzona, ja ją tutaj ozdobiłam. Nic dalej jeszcze z nią nie zrobiłam, chociaż myślałam, czy by jeszcze jej gdzieś tutaj nie porobić, ale na razie została taka, jaka jest. To ostatnio znalazłam futerał na aparat fotograficzny Sony. A myślę, żeby też coś nakleić na nią i będzie taka fajna torba na szybko gdzieś wrzucić. Wszystko się da. Jeszcze na nią nie mam pomysłu, ale coś wymyślę. Oryginalna sonówka. Też wzięłam, no proszę. Zielona.
Zielona, druga zielona. One są też ze śmietniczka. Ta jest z Avonu. Ktoś wyrzucił, taki fajny ardekowski uchwyt ma. I druga zielona, ta akurat się kruszy. Na razie się kruszy uchwyt. Szkoda, bo tak, nie, cała się już kruszy. Czyli co? Naklejać albo wyrzucić, nie? Ale kolor jest piękny. Szkoda mi jej wyrzucić. No nie wiem, co z nią zrobię. Może wykleję podobnym kolorem. Coś wymyślę. Tutaj mamy drugiego Witchena znalazłam. Taka kopertówka. Kopertówka. Ona jest w takim kolorze beżowym, wpadającym w taki lekko lila. To też jest znalezione, bordowa, też bardzo ładna, taka do ręki. Też jest jakaś sygnowana. Karen. A tu coś pisze jeszcze? Nie, Karen. Ale też wyściółka jest taka jakby oryginalna. Też z firmy Karen. Tu mam jeszcze taką szydełkową. A co tu mam? Aha. I jeszcze mam taką małą listonoszkę właśnie w kwiatuszki. Z materiału. Też ją bardzo lubię. Fajnie się nosi. A tą szydełkową też mam ze śmietniczka. Tak fajny, ładny wzór. Też tak na szybko coś. I ostatnie moje już. Tą chyba kupiłam. Nie, tą znalazłam. Te trzy znalazłam, dlatego są trzy razem. Taka wizytówka z takiego, taka cekinowa. Bardzo fajna. Ona jest sygnowana, czy nie? Nie, ale jest nowiutka. Ona w ogóle nie była. Coś tutaj jest, ale nie widzę napisu. Jestem ślepa. Taka fajna. Druga. Tutaj ktoś. Takie coś. Króciutka, malutka. Jakieś auta wyścigowe na niej są. Coś pisze? Nic nie pisze. No też taka ciekawa, nie? Taka sportówka. No i tam pokazywałam? No, to jest śmietnikowa.
A ta jest ze szperaczka. I tu niespodzianka, ponieważ kiedyś kupiłam do niej wcześniej, albo była torebka pierwsza, albo buty, już nie pamiętam. Identyczne do niej buty. Bardzo fajnie się to komponuje. O, taka torebeczka, takie butki. O, imitacja krokodylej skóry. I butki są jakieś, może ja nie widzę, no, niby pisze Dior. Dior. Ciekawe, czy oryginały, nie? A torebka jest, co pisze? Torebka ma jakiś napis, ale jest przytarty. Widzę Made in Italy, ale nie widzę nazwy. W każdym razie jest włoska. Czyli mam buty Diora i do tego włoską torebkę. No. I jeszcze to już ostatnia taka. Znalazłam też torbę na laptopa. Taka pikowana. Akurat nie jest laptop, ponieważ znajomej musimy oddać, więc dałam jej w prezencie od razu torbę na laptopa w podziękowaniu, że mi pożyczyła, bo mój się zepsuł. To tyle, moi drodzy. Ja mam teraz pracę, bo muszę to ogarnąć, posprzątać, powkładać jedną w drugą. Nawet fajnie, bo będę miała ich mniej. <laughs> Nawet nie wiedziałam, że tyle jest. No, także torebki to drugi atrybut chyba po butach, który musimy mieć, które nosimy, które uwielbiamy. No trzeci to biżuteria, oczywiście, czwarty perfumy. No co tam jeszcze lubimy? No wszystko lubimy. <laughs> Także kobiety to takie sroczki, nie? Lubimy jak coś się na nas błyszczy, albo jest firmowe, albo jest ładne, albo jest ciekawe, albo własnoręcznie zrobione. To nas też cieszy, że możemy coś sobie zrobić same. No. Okej, to może tyle. Życzę przyjemnej niedzieli. Spełniłam już jedną waszą prośbę, czyli torebki. Jeszcze mi zostały te apaszki, ale nie wiem, co z nimi zrobić. Znaczy się mam parę pomysłów, ale nie wiem, czy w ogóle kręcić ten film. A, pomyślimy. No, to do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie.